Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Z historią przez życie. Dziś powrócimy do rewolucyjnej Francji, aby omówić sobie sytuację, jaka zapanowała w tym kraju na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku. Zapraszam serdecznie. Jeszcze w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim, kiedy Francja dopiero zaczęła pogrążać się w chaosie, jaki spowodowała Wielka Rewolucja Francuska, inne mocarstwa europejskie, takie jak Prusy, Austria czy Wielka Brytania, poczuły się zagrożone nowymi rewolucyjnymi ideałami, które rozwinęły się na terenie państwa francuskiego. Poszczególni władcy europejscy w obawie, że te rewolucyjne ideały, które zapoczątkowała Francja, rozprzestrzenią się na resztę Europy i podważą ich władzę i autorytet, zdecydowali się w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim zawiązać sojusz polityczno-wojskowy przeciwko Republice Francuskiej. Historycy ten sojusz z perspektywy czasu nazwali pierwszą koalicją antyfrancuską, która w latach tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dwa do tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt siedem rozpoczęła długą i krwawą wojnę na wyniszczenie, podczas której wojska francuskie desperacko broniły wschodniej oraz południowo-wschodniej granicy ówczesnej Francji przed siłami pruskimi, austriackimi lub brytyjskimi. W międzyczasie w samym sercu Francji dochodziło do gwałtownych przemian politycznych i ustrojowych, które pogrążały kraj w coraz głębszym chaosie. W roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym, po ostatecznym upadku dyktatury Jakobinów, władzę w tym kraju przejął tak zwany dyrektoriat, rząd składający się z rady pięciu tak zwanych dyrektorów, czyli ministrów odpowiedzialnych za zarządzanie poszczególnymi ministerstwami państwa francuskiego. Jednakże bardzo szybko okazało się, że dyrektoriat jest rządem skrajnie niekompetentnym oraz skorumpowanym, w konsekwencji czego Francja nie była w stanie przywrócić ładu i porządku w swoim społeczeństwie, a zamiast tego pogrążała się ona w coraz głębszym chaosie. Niekompetencje dyrektoriatu próbowali wykorzystać francuscy rojaliści, jak określano zwolenników monarchii we Francji, którzy w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym na ulicach Paryża zorganizowali bunt, którego celem miało być obalenie dyrektoriatu i przywrócenie monarchii we Francji.
Sam dyrektoriat w akcie desperacji, aby stłumić tą rebelię za wszelką cenę, zwrócił się o pomoc do młodego, ale zasłużonego generała francuskiej armii Napoleona Bonapartego. Napoleon Bonaparte swoją karierę wojskową zaczynał we francuskiej armii jeszcze za lat panowania Ludwika szesnastego, lecz dopiero w latach dziewięćdziesiątych osiemnastego wieku, po wybuchu Wielkiej Rewolucji Francuskiej, jego kariera wojskowa rozkręciła się na dobre, co ostatecznie zaowocowało jego awansem do rangi generała, którą Napoleon zdobył mając zaledwie dwadzieścia pięć lat. Była to jedna z najszybszych karier wojskowych, jakie kiedykolwiek zostały zorganizowane w całej historii wojskowości. Napoleon bardzo szybko udowodnił swoją wartość bojową, geniusz strategiczny oraz taktyczny oraz wrodzoną charyzmę, która pozwoliła mu niejednokrotnie odnosić decydujące zwycięstwa na licznych frontach przeciwko pierwszej koalicji antyfrancuskiej. Ostatecznie to właśnie jemu w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym powierzono zadanie stłumienia buntu rojalistów, co ostatecznie mu się udało. Jednakże, aby stłumić rebelię rojalistów, Napoleon podjął bardzo kontrowersyjną decyzję, jaką było wyprowadzenie oddziałów artyleryjskich na ulice Paryża, które ze swoich dział otworzyły ogień do rebeliantów, co doprowadziło również do śmierci wielu cywilów na ulicach Paryża. Była to zaledwie pierwsza z wielu bardzo kontrowersyjnych decyzji, które ukształtowały przyszły charakter Napoleona Bonapartego. Ostatecznie jednak za stłumienie tej rebelii Napoleon zyskał przychylność dyrektoriatu przynajmniej na jakiś czas. Powrócił on wówczas na front, gdzie do roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego siódmego pokonał siły pierwszej koalicji antyfrancuskiej, za co zyskał ogromną sławę i popularność w społeczeństwie. To jednak sprawiło, że dyrektoriat zaczął patrzeć na Napoleona coraz mniej przychylnym okiem, obawiając się, że rosnąca popularność i ambicja Napoleona sprawi, że zwróci się on przeciwko dyrektoriatowi i spróbuje ustanowić własne rządy. Aby temu zapobiec, Napoleon został w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym ósmym na rozkaz dyrektoriatu wysłany do Egiptu, gdzie miał za zadanie ustanowić francuską strefę wpływów na terenie tego kraju. Taka była przynajmniej oficjalna wersja, gdyż w rzeczywistości chodziło po prostu o odesłanie Napoleona jak najdalej od Francji, aby nie mógł angażować się w życie polityczne tego kraju i żeby nie próbował potencjalnie obalić dyrektoriatu. Tak rozpoczęła się trwająca następne kilka lat kampania wojenna Napoleona w Egipcie, która trwała do roku tysiąc osiemset pierwszego.
Pomimo kilku kluczowych zwycięstw odniesionych nad lokalnymi siłami egipskimi, Napoleon nie był w stanie wygrać tej kampanii, zwłaszcza że sami Egipcjanie otrzymywali wsparcie wojskowe i materialne od Brytyjczyków, w efekcie czego siły francuskie pod wodzą Napoleona ostatecznie odniosły w Egipcie całkowitą i upokarzającą klęskę. Rozgoryczony tą klęską oraz faktem, że dyrektoriat próbował odsunąć go na boczny tor, Napoleon, wbrew woli samego dyrektoriatu, powrócił do Francji w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym dziewiątym, gdzie zorganizował zamach stanu, który przeszedł do historii jako zamach osiemnastego Brumaire'a. Z pomocą lojalnych wobec niego oddziałów wojskowych Napoleon obalił dyrektoriat i w jego miejsce ustanowił swój własny rząd. Wydarzenie to uznawane jest za datę graniczną, która kończy okres Wielkiej Rewolucji Francuskiej, a rozpoczyna okres napoleoński, podczas którego to właśnie Napoleon Bonaparte miał stanąć na czele całej Francji. Po upadku dyrektoriatu Napoleon w jego miejsce ustanowił nowy rząd, który nazwał konsulatem. Na czele tego konsulatu stanął triumwirat złożony z trzech konsulów, którzy wspólnie mieli kierować polityką wewnętrzną i zagraniczną całego państwa francuskiego. Sam Napoleon siebie samego mianował pierwszym konsulem Francji i bardzo szybko stało się jasne, że to właśnie pierwszy konsul posiadał największą władzę, autorytet i kompetencje, jeśli chodzi o kierowanie rządem, podczas gdy drugi i trzeci konsul pełnili bardziej rolę organu doradczego dla pierwszego konsula. Co więcej, początkowo kadencja pierwszego konsula Francji miała trwać dziesięć lat, jednakże w roku tysiąc osiemset pierwszym Napoleon zmienił prawo, aby kadencja pierwszego konsula była od tego momentu dożywotnia, dzięki czemu Napoleon powoli acz systematycznie zwiększał swoją władzę i autorytet we francuskim rządzie oraz społeczeństwie. Ostateczny przełom nastąpił w roku tysiąc osiemset czwartym, kiedy władza Napoleona nad Francją stała się już tak absolutna, że w zasadzie rządził on niczym nowy monarcha. Dlatego w roku tysiąc osiemset czwartym Napoleon ostatecznie rozwiązał konsulat i w jego miejsce postanowił on ustanowić zupełnie nowy rodzaj monarchii, jaką miało być cesarstwo francuskie, a samego siebie w roku tysiąc osiemset czwartym koronował na pierwszego cesarza. Przy czym należy tutaj zauważyć, że Napoleon nie przyjął tytułu cesarza Francji, tylko cesarza Francuzów, gdyż uważał, że gdyby przyjął on tytuł cesarza Francji, to byłoby to odwołanie się do starych tradycji monarchii w Europie, że władca przejmuje władzę z woli Boga, a przyjmując tytuł cesarza Francuzów, Napoleon starał się podkreślić, że władzę we Francji przejmuje w imieniu samego narodu francuskiego, w imieniu wszystkich swoich poddanych. W ten oto sposób od roku tysiąc osiemset czwartego Francja zaczęła funkcjonować na arenie międzynarodowej jako tak zwane pierwsze cesarstwo francuskie, a Napoleon Bonaparte stał się pierwszym w historii cesarzem Francuzów. Od tego momentu rozpoczął się niezwykle burzliwy dla Europy okres, podczas którego ambicje Napoleona stawały się coraz większe, co zaowocowało ostatecznie tym, że Francja pod jego przywództwem ruszyła na wojnę i podbój na niespotykaną od setek lat skalę, by na pewien czas wykuć swoje własne imperium kontrolujące niemal połowę Europy. Ale to, jak wyglądała ta ekspansja Napoleona i jak trwało wykuwanie tego jego imperium, będziemy opowiadać sobie dopiero w następnych odcinkach. A na razie, przechodząc do podsumowania, z dzisiejszej lekcji należy pamiętać o tym, że w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim mocarstwa europejskie zagrożone rewolucyjnymi ideałami we Francji zawiązały pierwszą koalicję antyfrancuską, która walczyła z Francuzami do roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego siódmego. W międzyczasie we Francji po upadku Jakobinów władzę przejął rząd zwany dyrektoriatem, który miał jednak coraz większe trudności z opanowaniem sytuacji, jaka zapanowała we Francji w dobie rewolucji francuskiej. Niekompetencje dyrektoriatu próbowali wykorzystać francuscy rojaliści, czyli zwolennicy monarchii, którzy w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym zorganizowali na ulicach Paryża rebelię w celu przywrócenia we Francji władzy królewskiej. Ich bunt został krwawo stłumiony przez generała Napoleona Bonapartego, który zyskał dzięki temu przychylność dyrektoriatu. W kolejnych latach Napoleon poprowadził armię francuską do walki przeciwko pierwszej koalicji antyfrancuskiej, pokonując ją finalnie w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym siódmym. Jednakże rosnąca popularność Napoleona w armii sprawiła, że dyrektoriat poczuł się zagrożony jego osobą i żeby odsunąć go na margines życia politycznego, dyrektoriat zdecydował się wysłać Napoleona do Egiptu w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym ósmym. Oficjalnie po to, by ustanowić francuską strefę wpływów na terenie tego kraju, a w rzeczywistości po to, aby Napoleon nie mógł angażować się w sprawy polityczne Francji.
Napoleon swoją kampanię przeciwko Egiptowi prowadził do roku tysiąc osiemset pierwszego, jednakże nie był on w stanie wygrać tej wojny, w efekcie czego rozgoryczony powrócił do Francji już w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym dziewiątym, gdzie zorganizował zamach stanu przeciwko dyrektoriatowi, który został ostatecznie obalony. Ten zamach nazwano zamachem osiemnastego Brumaire'a i wydarzenie to uznawane jest za koniec Wielkiej Rewolucji Francuskiej i za początek okresu napoleońskiego we Francji. Po obaleniu dyrektoriatu Napoleon ustanowił rząd zwany konsulatem, który składał się z trzech konsulów, zaś sam Napoleon objął funkcję pierwszego konsula. Początkowo miał on tę funkcję sprawować przez dziesięć lat, jednakże w roku tysiąc osiemset pierwszym zmienił prawo i od tego momentu kadencja pierwszego konsula miała być dożywotnia. Ostatecznie w roku tysiąc osiemset czwartym Napoleon przekształcił konsulat w pierwsze cesarstwo francuskie, a samego siebie koronował na pierwszego cesarza Francuzów. Nie nazwał siebie cesarzem Francji, bo bał się odwoływać do starych królewskich tradycji z okresu dynastii Bourbonów, kiedy mówiło się, że władca obejmuje władzę w imieniu Boga, a zamiast tego nazwał siebie cesarzem Francuzów, aby podkreślić, że władzę obejmuje w imieniu narodu francuskiego. Od tego momentu przez następne jedenaście lat Napoleon miał sprawować władzę we Francji właśnie jako cesarz Francuzów. I to by było wszystko na dziś. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia.